No siema.
No siema.
Pull me close and you say you'll never run away. You think that love is a game and that we've gone insane. But what we have is what one spends a lifetime searching for. 'Cause with you I feel amazing, never felt before. Why would I be so ashamed? Found love worth fighting for. I'm standing right at the gates, walking your stairway to heaven. Baby, I'm in love and I can't get.
Więc tak, Audi S5 V8, czyli przedlift w kupę. Z tego, co patrzę po ogłoszeniach i ogólnie po rynku aut używanych, uważam, że jest to najlepsza V8, jaką możecie mieć w tych pieniądzach, bo konkurencji nie ma zbyt dużej. Jest to pierwsze Camaro teraz po tej reaktywacji, kiedy znowu wygląda jak samochód powinien. Mustang czy Chevrolet Challenger. No nie wspominam już tych takich Mercedesów jak C63, Audi RS5 czy M3. Te samochody w fajnym stanie można mieć już za 60 parę tysięcy, a cała reszta konkurencji no przynajmniej stuwa, także 60% ceny, a też bulgot V8, całkiem niezła moc, bo jak pewnie dobrze wiecie, jest tu niecałe 370 koni. I uważam, że jest to samochód może nie na każdą kieszeń, ale na pewno na kieszeń kogoś, kto chce sobie pozwolić na trochę szybsze auto, ale nie przy ogromnych kosztach eksploatacji. Jak mnie widać? Co mam na myśli, mówiąc nie przy ogromnych kosztach? Ten samochód, jeżdżąc normalnie koło komina, pali jakieś 13-14 litrów średnio. Na trasie koło dychy 11. Tak więc jak na te wspomniane niecałe 370 koni, napęd na 4 koła, to całkiem niezły wynik.
Przez zastosowanie tu wtrysku bezpośredniego, to jest silnik FSI, możemy właśnie cieszyć się takim niskim spalaniem i w miarę dobrymi osiągami. No ale nie jest bez wad, bo przez ten wtrysk musimy jednak czyścić te kanały dolotowe co jakieś 60 tysięcy kilometrów. Wydaje mi się, no, że nie jest to jakieś takie tragiczne, bo z tego, co się dowiedziałem w serwisach, a raczej w takich niezależnych, u niezależnych mechaników, taka przyjemność będzie kosztowała około 1000, 1500 zł, a samemu jesteśmy to w stanie w dniówkę zrobić, mając dwie puszki czyścika do przepustnic, trochę wiedzy i narzędzi. Także jak mamy coś robić raz na 60 tysięcy, to dla większości pewnie będzie raz na 2-3 lata. No to chyba nie ma tragedii. Na co warto zwrócić uwagę, kupując taki samochód? Mam na myśli V8 Audi właśnie w tym modelu. To najlepiej, żeby był to model po 2009 roku, gdzie poprawili już ślizgi łańcucha rozrządu. Te łańcuchy wytrzymują dużo dłużej. Z tego, co dowiadywałem się, samochody serwisowane w Polsce zgodnie z europejskimi interwałami miewały problemy, że nawet przy 80 tysiącach kilometrów rozrząd się zrywał, co powoduje tym, że silnik nie chce dalej pracować. Potrzebny jest kapitalny remont lub nawet zakup nowej jednostki. Ten egzemplarz jest ze Stanów, z Ameryki, jak to niektórzy mówią, i ma już 211 tysięcy i jeszcze nie słychać żadnych objawów zużycia w tym łańcuchu rozrządu, a wysłyszeć to można bardzo prosto. Na zimnym silniku jest takie grzechotanie, chrobotanie właśnie z okolic grodzi. Różnica, czemu tak dzieje się w Europie, a nie dzieje się w Stanach? Bo w Europie zmieniano olej co 30 tysięcy kilometrów, a przynajmniej takie były zalecenia serwisowe, a w Stanach co 15 tysięcy kilometrów, tam wychodzi 10 tysięcy mil, coś koło tego. Oczywiście i w Europie, i w Stanach mógł to ktoś wymieniać co 5, co 10 tysięcy, mogli to robić częściej, no ale te minimalne serwisowe założenie wygląda zupełnie inaczej na tych kontynentach. Dlatego jak ja szukałem samochodu dla siebie, to wolałem jednak wersję zza oceanu. Poza tym jest to normalne Audi, rzekłbym, <laughs> normalne Audi A5, no ale nie do końca A5. Od zwykłej A5 różni się znacznie. Od A5 w S-Line poza napędem Quattro różni się tym, że ma inny dyfuzor z tyłu, z przodu inne kratki w zderzaku.
A eksploatacyjnie nie wychodzi aż tak źle. Tak przykładowe ceny. Filtr oleju to jest około 80 zł. Filtr kabinowy między 40 a 80 zł, czy chcemy zwykły węglowy, czy jakiś turbo splatany z nie wiadomo czego. Oleju wchodzi tu niecałe 9 litrów i też zależy, jakiego producenta wybierzemy. Najważniejsza jest oczywiście ta norma Volkswagena, ale między 200 a 400 zł naprawdę znajdziemy fajny olej do tego silnika. Olej wymienia się niby co te 15 tysięcy, tak mówili w Stanach. Ja sobie wymieniam co 10, no bo nie jest jakiś ogromny koszt, a na pewno autku będzie lżej. I co tam jeszcze? Tarcze przód. Między 780 chyba kosztują najtańsze z TRW, a 1400 zł za wypasione ATE, za tarcze z klockami. Tył wygląda jeszcze taniej, tam jest między 580 a 760 zł. Co jeszcze? Przegub to jest 130 zł, te same są w A8, w A5, w A6. Zresztą całe hamulce z przodu to jest standard z Audi A6, A7, tak? Więc nie jest to jakiś koszt nie wiadomo jaki, mimo że mamy Audi S, no to nie płacimy jak za S, tak? Przynajmniej ja uważam. Co jeszcze chciałem powiedzieć? W Europie w tej cenie samochód praktycznie nie ma konkurencji, bo jak tak sobie pomyślę, V8 okolice roku 2010-2012 w niedużych pieniądzach, no nie przypominam sobie. Droższe są, oczywiście jest M3 E92, jest C-klasa 63 AMG, jest RS5 oczywiście, są Jaguary, ale też Jaguara nie każdy lubi. No ale to są samochody powyżej 100 tysięcy, a nie tak jak ta nasza A5. No i plus A5 jest taki, S5 dokładnie, że jesteśmy ją w stanie naprawić praktycznie w każdym województwie. Jest jakiś fachowiec, nie mówię tu o ASO, który takie auto naprawi. Co jest fajne w tym aucie, to wyciszenie. Jest w miarę dużo miejsca, bo może się wydaje, że jest tu ciasno, ale ja sam mam 1,93 m i 130 kg, także jestem jednym z większych ludzi, którzy prawdopodobnie siedzieli w tego typu samochodzie. Ale jak sprawdzaliśmy, to spokojnie 4 osoby są w stanie wygodnie w tym samochodzie podróżować. Z tyłu nawet mamy dwa miejsca na fotelik. Jakby ktoś potrzebował, są mocowania Isofix.
Co jeszcze? I jak każda S5, ta też również jest dosyć fajnie wyposażona. Takie rzeczy jak nawigacja, zestaw głośno mówiący, muzyka z telefonu po Bluetooth, 40-gigowy dysk na Twoją muzykę. Co tam jeszcze? Grzane fotele, czy tempomat, no to praktycznie z każdej. Z plusów, co bardzo mi się podoba, za co uwielbiam ten samochód, to jest panoramiczny dach. Nie każda to miała i bardzo się cieszę, że ja go mam. Co możemy mieć za około 60 tysięcy złotych, przynajmniej na dzień dzisiejszy, czyli lato 2020? Mamy 5,1 do setki, V8 prawie 370 koni, skórzane wnętrza, bo chyba wszystkie S5 miały skórzane wnętrza, świetny napęd na 4 koła. No, <laughs> moim zdaniem, naprawdę w tych pieniądzach samochód jest bezkonkurencyjny. No i z ciekawości pewnie też pytacie, ile ubezpieczenie takiego auta, bo może wydawać się srogo, <laughs> przynajmniej myślałem i ja, i wielu moich znajomych. Na mnie, 27-latka, miałem jakieś szkody 2-3 lata temu, 520 zł na rok. Tak więc, jak za taki samochód, totalnie bez tragedii. No i to w sumie tyle. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania odnośnie auta tego lub innych, zadawajcie je w komentarzach lub prywatnych wiadomościach. Postaram się w miarę możliwości odpowiedzieć. Do następnego. Hej!
Truly, baby, I'm in love. Can you feel the rush? I'm yours truly, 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 baby, truly. Oh, baby, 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 oh, baby, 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 oh, baby, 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 baby.